Proszę, widzu, wypowiadać się. Tam. No co zamilkł, Wiktorze?
No nie wiem, co powiedzieć, kurczę. No.
Szanowny Państwo, kochani moi, rozpocznę ja. Zamówiłem pizzę Mateo, z Mateo i frytki.
I będzie pan testował teraz, tak?
I będę testować, jaka pizza i tak dalej. Zaraz przynoszę nożyczkę, przyniosę widelce, talerzyki, wszystko przyniosę.
Chyba nie trzeba widelców, talerzyków do pizzy.
I przepraszam. I wydam, tu wyda wyrok nie ja, ale wyda wyrok widz.
Pan mi pomoże.
Nie.
Jak to nie?
Nie. Teraz musisz, panie Wiktorze, sam wydać wyrok. Idę po nóż.
Z tego co wiem, to Jagiellonia dzisiaj gra.
Tak jest.
Kibicuje pan?
Tak jest. No widzisz pan, że szalik mam jagi. Nożykiem idę, kulturalnie.
No proszę panie komisarzu, otwierać, panie prezydencie, otwierać.
Chcę wręczyć tu dla widza nóż, ażeby rozciął.
O, jak pachnie.
Proszę bardzo. Rozpocząć działalność.
Już jest sobie pokrojone.
Nie, że tylko trzeba prawić.
Ser. Oddaję panu.
O, ale ekstra
Proszę położyć.
Komisyjnie oczywiście.
wygląda.
Tak.
No i proszę rozpocząć testowanie
Jeszcze sosy są.
i wydać wyrok teraz.
Dobrze.
Czekam na wyrok. Tu kamerę teraz proszę skierować.
Bardzo dobra pizza.
Pan sam zamawiał.
Jak smak?
Dobry.
Na jaką cenę? Od zera do dycha?
Taka dziewiątka.
Dziewiątka, tak?
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że jest na cienkim. Ja bardziej lubię na grubym cieście. No to takie prywatne peryferia, ale...
O, są. O takie o, grube są.
A pan lubisz na grubym, tak?
Tak, tak.
Cześć. To przepraszam, nie wiedziałem, trzeba powiedzieć, aby powiedziałby, zgłosiłby, żeby na grubym cieście zrobili.
Nie trzeba.
U mnie na każdym zamówieniu,
To ja wezmę, o.
na jakim chcesz, panie Wiktorze, mogą przywieźć.
Teraz właśnie, proszę. To tak się, o właśnie, tak się je.
Panie majorze, proszę wydać wyrok. Szanowne Państwo, zamówiłem pizzę. Dzisiaj sobie przy niedzieli, gość i tak dalej. Dla mnie bardzo smakowała. Frytki bardzo dobre. Jest, są. I tylko tutaj Wilkiel powiedział, że trochę za cienka. To trochę prawda, żeby było grubsze troszkę, to byłoby lepsze. Grubsze ciasto byłoby, jeszcze lepsze byłoby.
Temu ja przykładałem na pół. Te grubsze inaczej się je.
I
I po prostu jak się kładzie, było widać.
chcę
Wcześniej nagrywaliśmy. I chlaś i jesz tak jak zapiekankę.
bardzo smaczne danie podsumkowanie, bardzo frytki smaczne. Ja frytki lubię jeść.
Ja jeszcze nie spróbowałem.
Pan to jak zawsze przez kraty.
<laughs> No, to jakoś tak wyszło. A zobaczę, o, wezmę tego. No, frytki są dobre. Niezłe.
Dobrze przysolone?
W którym miejscu trochę
Papierosa palę.
za mocno, ale
Papierosa palę.
do piwa. Jeszcze piwa nie wypiłem. Trochę zostało, to do piwa dobre. A
Jak chcieli dosyć? Co?
może być.
Szanowne Państwo, kochani moi, pizza bardzo dobra, frytki bardzo dobre. Jest. Tylko żeby, tak jak mój gość powiedział, ciasto grubsze troszkę było, to byłoby ekstra pizza.
No.
A frytki to jest pyszne. No, ocena teraz.
Od 0 do 10.
Na dziewiątkę.
Pan jak ocenia?
Tak samo na dziewiątkę.
Pan major jak ocenia?
Ja na ósemkę. Na ósemkę. Bo ja nie będę patrzył na kogoś. Mam swoją... Każdy ma swój mózg i po prostu ma... Bo 8 miesięcy ogółem pracowałem na kuchni i wiem, jak to się robi, żeby było pyszne. I na ten temat ogółem da się zjeść.
Dziękujemy za wywiad.